Drodzy siostry i bracia, w jednej amerykańskiej komedii była taka scena, była rekrutacja na nianię w bogatej rodzinie. Jedna z kandydatek już tylko została, wydawała się taka przyzwoita. Na co staruszka zapytała, a w tej swojej pracy pedagogicznej to skłaniasz się bardziej ku koncepcji Busheya czy Karchera? Na co ta kandydatka powiedziała, no raczej Karchera. No, a staruszka powiedziała, Karcher to sprzedawca w mięsnym, w którym ja sprzedaję, ja kupuję. To jeżeli to było kłamstwo, to w czym jeszcze kłamiesz? I tak rekrutacja została zawalona. I dzisiejszy fragment Ewangelii zaczyna się słowami: pewien uczony w prawie, wystawiając Jezusa na próbę, zapytał. Wczoraj, medytując te, ten fragment Ewangelii, zauważyłem, że to wcale nie jest źle, że on przyszedł, by sprawdzić Jezusa. Zawsze patrzyłem na ten fragment raczej, że ten złośliwy uczony w prawie przyszedł, aby Jezusa skompromitować. Ale pamiętajmy, że on nie wiedział, że Jezus jest Synem Bożym, że jest Bogiem. On przyszedł dopiero to sprawdzić. I przyszedł to sprawdzić jako uczony w Piśmie. On znał Pismo. I w całym tym dialogu widzimy, że doskonale rozumiał się z Jezusem. Jezus zadał mu pytanie, co jest napisane w prawie? W prawie jest sześćset trzynaście przykazań. A uczony w Piśmie mówi, będziesz miłował Boga, bliźniego i siebie samego. I Jezus mówi, dobrze odpowiedziałeś. I dalej ta rozmowa toczy się na temat tego, kto jest bliźnim. Ten człowiek chce dociekać prawdy, chce się rozwijać. Widzi, że rozmawia z prawdziwym nauczycielem, nie z podróbą, nie z oszustem. I kiedy zadaje Jezus mu pytanie, czy kapłan, który minął cierpiącego, czy lewita, czy Samarytanin, który z nich jest bliźnim, to ten uczony w prawie powiedział, że Samarytanin, chociaż Żydzi gardzili Samarytanami. A jednak tutaj okazuje się, że potrafił przyznać, że nawet Samarytanin może być moim bliźnim. To pokazuje, jak otwarte miał serce ten uczony w prawie. Szukał prawdy. Przyszedł i mówi, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne, bo to jest dla mnie ważne, osiągnąć życie wieczne.
Więc widzimy, jak piękną jest jego postawa poszukiwania prawdy, nawet jeżeli na początku wydawał się przeciwny Jezusowi. Bądźmy naśladowcami tego uczonego w prawie. Poszukujmy prawdy, czytajmy prawo, czytajmy Pismo Święte. Kroczmy tą drogą miłosiernego Samarytanina, aby miłować Boga, bliźniego i siebie samego. To jest droga z dzisiejszego fragmentu Ewangelii. Niech ta prawda nam dziś przyświeca. Amen.